Przyszła do mnie paczuszka od Radia Lampowe, od pana Włodka. Zaglądamy do środka. Stara szopa w Przeczy. Zaglądamy do środka. Zobaczcie, jakie skarby w środku. Gałeczki, gałeczki te z okrągłym środkiem. Do, jak myślicie, do czego? Tu nie ma śrubki. Tu nie ma śrubki, ale to śrubka to jest drobnostka. Tu śrubka jest. Jak myślicie, do czego? Zaraz zagadka się rozwiąże. Tak, gałeczki do radia Rozyna. Już je wymieniam. Zobaczcie, radio będzie całkowicie oryginalne. Panie Włodku, Muzeum Odbiorników Lampowych w Przeczy, bardzo serdecznie dziękuję. A Was proszę o komentarze, proszę Was o łapki w górę. Pamiętajcie, zawsze można postawić mi kawę i zawsze możecie odwiedzić Muzeum Pana Włodka. Już zmieniam gałeczki, korzystając z tego, że short może mieć trzy minuty. Przy okazji skorzystam z informacji, jak to, przekażę Wam informację, jak to montować. Zobaczcie, kupiłem kiedyś w Chinach takie rdzenie mosiężne różnych średnicy. Tu mam trzy milimetry i to będzie idealnie pasowało właśnie do przykręcenia jako śrubka. Jest tutaj nacięcie, więc mogę to spokojnie tu włożyć, widzicie? I wkręcamy w oś. Tu oś jest nagwintowana z jednej i z drugiej strony, tak długo, aż się zablokuje. Potem tu kawałek oczywiście wystaje, więc skrócę, tak żeby absolutnie palcami nie można było dotknąć. Montaż jest dość skomplikowany, natomiast no tak to kiedyś wymyślono. Więc cóż, obcinam, yy, tak żeby zabezpieczyć tutaj tą końcówkę, przykręcam i zobaczycie, jak to już będzie całość. Gałeczki przykręcone, czas na prezentację. Rozyna ma już gałeczki. Panie Włodku, bardzo, bardzo dziękuję. Razem z siostrzyczką Rozyną, ten Figaro, zobaczcie. Rozyna i Figaro, oryginalne gałeczki. Jeszcze raz, panie Włodku, dziękuję. Pamiętajcie, wspierajcie, odwiedzajcie muzeum w Przeczy i do, zapraszam na kanał na kolejne odcinki, kolejne filmy.